Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Transformers Legacy Evolution G dwa Universe Cloudcover. Kolejny wytwór tęczowej brygady, tym razem sprane pastele. Kupowanie ekskluzywów, droższych repaintów figurek, które już mamy, jest jak randkowanie z własną matką. Z jednej strony może być fajnie, bo dostajemy towar już sprawdzony, ale z drugiej strony ciągnie nas do czegoś świeżego i zostaje to poczucie, że coś w tym jednak jest nie tak. Jednakże zbieranie tych wszystkich wariantów kolorystycznych to jak granie w Pokémon Go. Nie tylko jest trudne do wyłapania, to jeszcze ciągle wyłażą nowe, jak karaluchy spod kuchennej szafki. Tryb, powiedzmy to, samolotu to F piętnaście z nowymi skrzydełkami, udający S R siedemdziesiąt jeden Blackbird. Czemu nie? W oryginale był to kontener na śmieci ze skrzydełkami udający samolot. Kolorystycznie dobrano barwy w taki sposób, że niby kamuflaż. I super! Ten kamuflaż jest tak dobry, że ja już go nie widzę w swojej kolekcji. Jest to ten sam Seeker co w Earthrise, tylko z durną czapeczką na głowie i skrzydełkami, dzięki którym, dzięki temu, że są umieszczone na nogach, podczas zabawy będą się przyczepiać do wszystkiego jak pracownice skarbówki. Tryb robota to przekolorowany Ramjet z Earthrise. Jedyne zmiany pod względem poprzednika to pudełko i cena, czyli dokładnie tyle samo ile w grach FIFA. Ale muszę tutaj się trochę poprzyczepiać jak kleszcze do psiej dupy. Na początek to ta falbanka z przodu na kroczu, która chyba miała być biała. Brak obrotów talii sprawi, że figurka będzie sztywna jak lokatorzy prosektorium. Niestety ta figurka potrzebuje równie mocno update'u jak menel mydła. A co z artykułowanymi palcami u dłoni od Starscreama z koronką? Spierdzieliły na szparagi? Na szczęście jest to kawał figurki, który wpasuje się w waszą kolekcję jak stringi w dupę. Tak więc spieszmy się kupować, bo będą znikać one z półek sklepowych równie szybko jak psy w Korei Północnej. Z akcesoriów działka na ramiona i styka. Niestety styka dodatkowo płatna. Do nabycia na Dystrykt Zero. Czas start i udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.